Piłka nożna odmieniła życie niejednego człowieka. Ma ona zbawienny wpływ i potrafi łączyć ludzi, którzy za sobą nie przepadają. Dzieje się tak między innymi w trakcie wielkich imprez takich jak Mistrzostwa Świata czy Mistrzostwa danego kontynentu. Bardzo ciekawą zależność zauważono w dalekim Meksyku, gdzie gra Javiera Hernandeza w Manchesterze United przynosiła niesamowite rezultaty. W dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć Wam na pytanie, co niezwykłego działo się w Meksyku podczas występów Javiera Hernandeza. Zapraszam do oglądania. Javier Hernandez, czyli popularny Chicharito, obecnie reprezentuje barwy amerykańskiego Los Angeles Galaxy. W przeszłości był cenionym napastnikiem w takich europejskich zespołach jak Manchester United, Real Madryt czy Bayer Leverkusen. Pomimo dużej różnicy czasowej między Ameryką Północną a Europą, Meksykanie w dużych ilościach śledzili poczynania swojego rodaka za wielką wodą. Było to na tyle wielkie rzesze kibiców, że udało się zauważyć niezwykłe i niecodzienne zjawiska związane z meksykańską społecznością. Gdy Javier Hernandez wychodził w podstawowym składzie Czerwonych Diabłów, współczynnik przestępczości w Meksyku malał. Powiedział o tym jeden z wyżej postawionych stróżów prawa z Mexico City, Jorge Carlos Martinez. Liczba przestępstw takich jak kradzieże samochodów, rozróby czy rabunki wyraźnie się zmniejszyła. Co ciekawe, nie jest to jedyna pozytywna wiadomość płynąca z Meksyku. Według Jorge Carlosa Martineza wzrósł również współczynnik urodzeń. Wydaje się nawet, że przestępcy wręcz robią sobie wolne tylko po to, by zobaczyć grę naszego bohatera. Wskaźnik urodzeń również poszedł w górę. Szef policji zaapelował do Sir Alexa Fergusona, który był wtedy szkoleniowcem Manchester United, aby ten jak najrzadziej sadzał Javiera Hernandeza na ławce rezerwowych. Potrzebujemy pomocy z każdej strony, żeby się przeciwstawić przestępczości w naszym kraju. Według statystyk w Meksyku każdego roku mordowanych jest około piętnaście tysięcy ludzi przez wojny gangów narkotykowych. Meksykańska policja powinna być wdzięczna Sir Alexowi Fergusonowi, że ten postanowił ściągnąć do United młodego napastnika. Sam Chicharito jest za to mu ogromnie wdzięczny, za danie szansy gry jako czerwony diabeł. Miałem niezwykłe szczęście, że mogłem być pierwszym meksykańskim piłkarzem, który trafił do jednego z największych klubów na świecie. Jestem niezwykle wdzięczny Sir Alexowi Fergusonowi. To najlepszy menadżer, jaki kiedykolwiek mógł być, szczególnie jeśli chodzi o jego umiejętności zarządzania składem. Każdy zawodnik miał u niego swoje miejsce. Nawet gracz rezerwowy rozgrywał w ciągu roku piętnaście spotkań. Javier Hernandez dodał, że bez Fergusona na pewno nie wygrałby dwóch tytułów mistrzowskich. Spędziłem tam fantastyczny czas. Miałem niesamowity początek pełen okazji do gry, choć oczywiście tych szans było coraz mniej, a z biegiem czasu sprawy przybrały inny obrót. Ferguson otworzył mi drzwi do Europy i pozwolił wygrać dwa tytuły mistrzowskie. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.